40-letniego mężczyznę nielegalnie handlującego farmaceutykami zatrzymali policjanci ze Szczecina i Pyrzyc. Zabezpieczono ponad 6 tysięcy tabletek na leczenie zaburzeń potencji, których czarnorynkową wartość wycenia się na 200 tysięcy złotych. Za posiadanie i wprowadzanie do obrotu podrobionych produktów leczniczych mężczyźnie grozi kara do 2 lat pozbawienia wolności. Policjanci prowadzą również czynności pod kątem ustalenia szkodliwości dla życia i zdrowia oraz pod kątem autentyczności zabezpieczonych farmaceutyków. Niewykluczone, że mężczyzna może usłyszeć również zarzut za narażanie na niebezpieczeństwo życia i zdrowia poprzez wprowadzanie do obrotu takich produktów. Za to przestępstwo grozi kara do 3 lat więzienia.